Witam i dziękuję, że jesteście. Mamy sto jeden subów. Fajnie, fajnie, oczywiście. Pozdrawiam Borysa, którego widać, i Łukasza oczywiście. Ale Borys jest numer jeden. Oczywiście dawno nie było, więc teraz pokażę wam wszystko, żeby nie było, bo powiedziałem sobie, że będę zawsze mówił warunki, żeby spełnić, żeby akurat zarabiać pieniądze na YouTubie, na reklamach i tak dalej, i tak dalej. To mamy sto jeden, a potrzeba pięćset. No, filmy na bieżąco są cały czas dodawane, więc filmy są. No i trzeba spełnić dwie te, jedno z tych, o, czterdzieści godzin, a musi być trzy tysiące. No niestety, co zarobić, ale będzie dobrze. Z komentarzami cały czas odpisuję. Nie ma ich dużo, więc nie jest to jakiś problem. Ale zawsze będę starał się odpisywać na bieżąco, sprawdzać. Więc tak, mamy dwadzieścia jeden wyświetleń, dziewięćdziesiąt trzy godziny oglądania. Wiadomo, Biały Most numer jeden. Wyświetleń ma bardzo dużo. A gdzie jest koszenie trawy? My nie pokazali. Koszenie trawy miało pięć coś, to powinno być drugie, ale nie wiem czemu tak. Odbiorcy. Powracający widzowie. Unikalni. I suby.
No patrzymy, w niedzielę jak najwięcej oglądacie. Na żywo nikt nie ogląda, no bo nie ma jeszcze. Nie mam odblokowanych, musi być pierwszy próg zrobiony i wtedy będę mógł na żywo. Zresztą nie sprawdzałem jeszcze. Muszę zobaczyć też. Oczywiście dzisiaj zapraszam na live o dwudziesta trzydzieści do Borysa i Łukasza. Zaraz go poszukamy tutaj. No tak, mężczyźni najwięcej oglądają, kobiety mniej, ale to kobiety różnie. Widziałem, że wahało się tam między dwadzieścia procent, a później więcej. Później spadało. W Polsce najwięcej mnie oglądają, później są Niemcy, Holandia, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania. No zobaczymy tutaj, jaki kraj mnie jeszcze tam ogląda. Rosja zero przecinek dwa. Czas oglądania się trzydzieści pięć wyświetleń w Rosji. A co oni tu szukają u mnie? No ale pozdrawiam Rosjanie. Może chodzi też o Ukrainę, może oni wpisują też Ukrainę jako ten, nie wiem. Wiek, no wiadomo. O, ponad sześćdziesiąt pięć zmieniło się to, bo to się zmienia tu. Te trzy ostatnie się bardzo zmieniają. O, te trzy ostatnie się zmieniają. Muszę patrzeć na ten, popatrzę inaczej. Co my tu jeszcze mamy? No i na tyle. Hmm. Napisy to nie chodziło mi. Komentarze odpowiedziałem. Panel główny. Może ktoś przyszedł nowy? Nie. Nikt nowy nie przyszedł. Ale poszukamy osoby, o której mi chodzi. Akurat wpiszemy, czekajcie, wpiszę, żeby nie było widać.
Gdzie to jest? Aha. Tutaj. No właśnie. Oto jest Borys. A, już pierdoły wyskoczyły. Ale dziękuję, że jesteś. Oczywiście widziałem, że też był dzisiaj komentarz dodał mi i chyba raczej jest też. Tylko poszukam, bo tu inne wyskakują, a nie chcę. No, bo tu wyskakują pierdoły. Oczywiście zapraszam też na ten kanał, bo bardzo fajne rzeczy wychodzą. No i oczywiście zobaczycie, co można znaleźć niedaleko człowieka. Niestety. Dobrze, że są osoby, które sprzątają i robią coś. I tu dla Was też informacja, że też będą filmiki właśnie z takich rzeczy. Nie wiem, czy będą mi się podobać. Nie robię to nie wiadomo za jakieś, nie wiem, żeby mieć z tego zyski, pieniądze, czy nie wiadomo co, bo idąc i zabierając te rzeczy, to ja kupuję torebkę, żeby nazbierać te śmieci, kupuję, poświęcam czas, a szukam rzeczy takich, które wzbogacą moją kolekcję. Lubię takie rzeczy stare sobie zbierać, więc będą cały czas zbierane. Pozdrawiam wszystkich. Oczywiście pozdrawiam kierowcę z Gniewkowa, kierowców, bo wszystkich oczywiście, ale niestety ostatnio nie mogliśmy się trochę dogadać, to znaczy jeśli chodzi mi jedną, jeden telefon ma iść do wodza, pewnie ogląda. Mam go naszykowanego, ale widzisz, a to ja byłem chory, a to to i to. Ale będzie teraz czas. Więc pozdrawiam wszystkich i oczywiście pozdrawiam kierowcę z Milicza.